Nagrody Literackiej Czterech Kolumn. Poprosimy panią profesor Dorotę Heck o ogłoszenie werdyktu.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy laureata z młodszego pokolenia. Laureata, który urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, wykłada na Uniwersytecie w Gdańsku, pracuje w zakładzie zajmującym się zarówno teorią literatury, jak i literaturą najnowszą, w tym przecież krytyką. Ma dorobek na wielu polach, nie tylko szereg książek poetyckich, ale wydał też książki naukowe i książki podróżnicze. Tutaj krążą po naszym gronie książki będące własnością pana profesora Jerzego Żurki, który wygłosi wprowadzenie do spotkania autorskiego i które są moją własnością. One są podpisane. Natomiast po spotkaniu autorskim będzie można nabywać niektóre tytuły. Laureat przywiózł je ze sobą. Ja to już trochę uprzedzam fakty. Mianowicie tegoroczne prace jury zakończyły się takim oto werdyktem, że nagradzamy Artura Nowaczewskiego za twórczość poetycką ze szczególnym uwzględnieniem zbioru Kutabuk. Natomiast ja ciągle mam z tyłu głowy, co pan Stanisław przypomina, że w zasadzie co pięć lat należałoby nagradzać eseistę. I tutaj też pewien rys eseistyczny jest. Jeżeli nasz laureat zajmuje się figurą flanera w literaturze, to jest to figura par excellence eseistyczna. Walter Benjamin, czy w naszej literaturze Jerzy Stępowski właśnie tak sobie wyobrażali eseistę jako nieśpiesznego przechodnia. Laureat wprawdzie chadza sportowo i czasem pewnie śpiesznie, niemniej i spokojna kontemplacja pejzażu nie jest mu obca. Przede wszystkim chciałabym tutaj bardzo podziękować wszystkim jurorom współodpowiedzialnym za ten werdykt. Inicjatorem w tym roku był pan Ireneusz Staroń. W jury mamy też historyka sztuki, panią Barbarę Baworowską, tutaj w pierwszym rzędzie <laughs> siedzi. Mamy w jury panią Paulinę Subocz-Białek, prowadzącą dzisiejszą uroczystość i przede wszystkim najważniejsza postać, inicjator, fundator, pan Stanisław Pasternak, który jest spiritus movens całego wieloletniego przedsięwzięcia, będzie wręczał nagrodę.
Właśnie, piękne entrée. I w tej chwili prosiłabym o uzasadnienie naszego werdyktu szczegółowo pana Ireneusza Staronia, o laudację.
To za, za chwilę laudacja, zanim laudacja, czyli ta część formalna, pozwolimy sobie Państwu zaprezentować kilka wierszy naszego laureata i potem oddać też mu głos w takim dosyć współczesnym, można powiedzieć, wyrazie, który znalazł swoje miejsce na płycie Kutabuk. Także najpierw pozwolimy sobie my zaprezentować kilka wierszy, a potem oddamy głos autorowi i potem laudacja. A zatem kilka spacji kutabukowej wędrówki albo stacje literackiej czy też życiowej wędrówki z tomu Kutabuk. Spacja wyjście. Wiersz wychodzi z domu i nigdy nie wróci. Dzień wychodzi z siebie, przechodzi w noc, noc w dzień, dzień w dzień, noc nadchodzi na poboczu drogi, na jakiejś małej stacji wiersz otwiera się na szczekające echa i cały jest z ech i mchów, oddechu, rytmów wybijanych krok w krok niekończącej się podróży. Wiersz nie czeka. Pęka w okowach snu. Snuje się wzdłuż trakcji, w poprzek dalekobieżnych pociągów, lecz nade wszystko składa się ze spacji. Spacja rosa. Spacja pierwsza. Rosa na rozpiętych żaglach pajęczyn, których nie chcesz uronić, więc przechodzisz w zachwyt nad nawiasem łąki, a gdzieś z boku ptak o nieznanym imieniu, nierozszyfrowany świergot, plamka w tafli słuchu.
Spacja Bar Atut. Spacja jakaś tam. Z Jacą w barze Atut. Idźcie, zobaczcie. Jest w Gdyni koło stoczni, na Jana Skolna. Wielka przestrzeń za drzwiami rudery. Pijemy czarny specjał za trzy pięćdziesiąt. Ci, co zostali w blokach, nie wystartowali. Schodzą do spożywczego, znosząc stukot butelek. Ci są synowie doków, dżinsowe kurtki w wagonach S K M-ki, wąsy i melancholia. Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chylonii. Co wiesz o ich popołudniach, kiedy miasto spada po szczeblach lig?
Spacja Salino. Wspomnienie. Salino tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Odświeżone z Bartkiem na ostatniej wycieczce. Zapadła wieś na krańcach szosy. Gdy dziś znów odwiedziłem cmentarną kaplicę, olejna farba i polski napis wciąż przypominały tymczasowe graffiti. Jaki hajmat wypowiadają umlauty? W sąsiednim domu ponoć straszyło. Pojawiały się cienie, kroki, drżało szkło.
Zapadło to w pamięć, lecz jak to dziecko. Z początku zapamiętałem, że podwiózł nas tarpan i skryci pod plandeką w bębnie deszczu jechaliśmy krótką chwilę i jeszcze kulminacja zachwytu, gdy w lesie ujrzałem jeziorko spowite liśćmi nenufarów, zawiłością grążeli. Naraz teraz i dawno i ja, który nie mogę przejść przez własne gardło, i to jest spacja dziesiąta, zaś jedenasta dopiero przede mną, majaczy się nad morzem o świcie u ujścia, bezimiennej, w kwietniu, gdy wypełzam z namiotu. Spacja Nieszawa. Słynny zjazd nad Wisłę w Nieszawie. Ulica stromizną wpadająca w rzekę. Trzask drzwi samochodu i cisza. Nad wodą czerwiec. A w całej Nieszawie tak cicho, że słyszysz zawiesinę much. Nawet w ich skrzydełkach. Spokój, rozlewisko południa, w przedsionku kościoła wobec krat. A to już Kutabuk.
To jest wiersz drogi, który wychodzi z siebie, nabiera oddechu. To jest wiersz, który snuje się w wietrze i słońcu, w każdej pogodzie, bo to jest wiersz drogi, co mknie bez celu, jak Riders on the Storm Doorsów. Wiersz dalekich pasm górskich i radiowych, bezkresny, jak zagubiona autostrada. Wiersz pisany na stacjach benzynowych i w barach szybkiej obsługi. Święta skóroświtów, módl się za nami. Święte przejścia graniczne, módlcie się za nami. Święci celnicy, módlcie się. Święta Białoruś, święta Ukraina, Litwa, święte Wilno, święty Lwów, święte, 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 święte ulice, święte obrazy, święte zgarbione kobiety, pochylone przed Przenajświętszym Sakramentem, święty akordeon na rynku we Lwowie, święty Szczepko i Tońko, święte filmy z Dymszą, święte zakazane piosenki, święta pięćdziesiątka w kafebarze na Iwana Franki, święta szklaneczka chlebowego kwasu, Święte czebureki, święte marszrutki, w świętym błocie Ukrainy, święte obszcie pojezda do Czerniowec, Kołomyi, święte kosze pełne grzybów ze świętych lasów Bukowiny, święty dom Celano, święte sklepy cynamonowe, święte schody Odessy, święte powstania, święte katastrofy, serce Piłsudskiego, módl się za nami, serca z Rosy, Łyczakowa, módlcie się. Święte Orlęta, błękitne armie, święte krzyże brzozowe, rosnące wzwyż pod zrujnowanym niebem Warszawy, święci cywile, skuleni pod lociem sztukasów. Uciekajcie, uciekajcie pod oka pan wybuchów. Uciekajcie, budujcie na dymach z kominów, blade papier wierszy, blade papier metafory. Tańczcie, taniec ducha, taniec ducha na Żoliborzu, taniec ducha na Starym Mieście, taniec ducha na Czerniakowie. Tańczcie, taniec ducha, taniec ducha na krakowskim Przedmieściu. Ej, ej, ej.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, że pozwolili Państwo wybrzmieć tej poezji w różnych wymiarach też aranżacyjnych. Ten utwór pochodził z płyty Kutabuk właśnie w takim projekcie, który też będą Państwo mogli pewnie nabyć, zdaje się chyba, tak? A teraz poprosimy Ireneusza Staronia o wygłoszenie laudacji.
Szanowni gospodarze, szanowny panie fundatorze Nagrody Literackiej Czterech Kolumn, Szanowni laureaci, zacna kapituło, szanowni członkowie jury wraz z panią profesor Dorotą Heck na czele, czcigodne grono akademickie, zacni członkowie doktoranckiego Koła Naukowego imienia Brunona Schulza, szanowni przyjaciele i sympatycy nagrody, szanowni państwo. Od niemal dwóch dekad ideowe credo Nagrody Literackiej Czterech Kolumn głosi, że do grona czcigodnych laureatów winni rokrocznie dołączać poszukiwacze, zmierzają, poszukiwacze i odkrywcy zmierzający aż do końca horyzontu. W motcie wyróżnienia zaczerpniętym z utworu proza transsyberyjskiej kolei małej Żanny z Francji Blaisa Cendrarsa czytamy. Przepraszam, pewne kłopoty techniczne. Ale tak to jest z takimi nagrodami, które dążą aż do końca horyzontu. Wszystko nie zawsze musi się udać. Tyle, a tyle obrazów asocjacji, których nie potrafię rozwinąć w swoich wierszach, bo nie umiem iść aż do końca i boję się, boję, nie umiem iść aż do końca. Koniec cytatu. Podróż do końca horyzontu, podróż poza horyzont wyobraźni, po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę, chciałoby się powiedzieć za księciem poetów. Cztery kolumny zatem wędrują, szlifują bruki, przywdziewają treki poetów nomadów. Nie mogło być zatem inaczej i stało się. Na lutyńskim szlaku, w sadzie brzoskwiniowym przecięły się ich drogi. Droga nagrody i szlak poezji Artura Nowaczewskiego. Prawie dwie dekady wyróżnienia ufundowanego przez poetę i awangardzistę prozy pana Stanisława Pasternaka zobowiązują, bo prawdziwa poezja, niezależnie od stylów i koniunktur, jest zawsze dążeniem. Wśród zacnych laureatów Sad Brzoskwiniowy gościł przecież ikony współczesnej polskiej poezji. Wymieńmy choćby kilku z nich. Tymoteusz Karpowicz, Jarosław Marek Rymkiewicz, Krystyna Miłobędzka, Jacek Łukasiewicz, Stanisław Dróżdż, Ewa Sonnenberg, Henryk Wolniak z Bożydarzyc, Jan Polkowski.
Przemysław Dakowicz, Piotr Klimczak, ksiądz Jerzy Szymik. Dziś do tej czcigodnej encyklopedii literackich legend dołączy Artur Nowaczewski. Powtórzmy po raz wtóry, nie mogło być inaczej. Któż bowiem lepiej rozumie, co oznacza podróż poza horyzont, niźli ten poetycki podróżnik? Kto lepiej wyraził samą istotę poezji? Według bowiem popularnej akademickiej teorii wiersza, poezję, a w zasadzie może bardziej sam wiersz, czyni arbitralna pauza. W pojedynku dosłowności z domyślnością to poeta staje się arbitrem, sędzią samego języka. To on wyznacza horyzonty wersu, bo tylko to, co wyodrębnione i wpisane w linijkę na mocy artystycznego widzimisię, może wybić się na niepodległość w nieustannym potoku codziennej bełkotliwości. Arbitralna pauza, horyzont znaczeń, przysłowiowy stop, stop klatka, która wchodząc w znaczeniowe gry z bielą kartki, z ciszą, tworzy poezję samą w sobie. Nie bądźmy jednak gołosłowni. Przytoczmy fragment wiersza Ulica Batorego z debiutanckiego, z debiutanckiego tomu Commodore sześćdziesiąt cztery, oczywiście tomu Artura Nowaczewskiego. I tu cytat. Przewijam siatka po siatce, okno po oknie codzienną drogę do szkoły. Stop! Spójrz na ten biały domek, co przycupnął za ławeczką. Popatrz, jak żuk wędruje brzegiem krawężnika. Tyle jest światów, ile ich znajdziesz w półcieniach i skrawkach malowanej brudem szyby. To właśnie owa stopklatka w filmie naszych wspomnień wytrąca nas z automatyzmu percepcji. Sprawia, że myślimy sobie zaraz, zaraz, to przecież nie tak było. Coś przegapiłem. Puśćmy to jeszcze raz. Podróż za linię horyzontu. Uznaniowa spacja. Chwila oddechu, którą przeznaczymy na zwykły, a tak bardzo niezwykły zachwyt. Popatrz, jak żuk wędruje brzegiem krawężnika. Tyle jest światów, ile ich znajdziesz. Artur Nowaczewski niczym legendarny król Artur rozumie, że czasem przy okrągłym stole konieczne jest puste miejsce. I uparcie powtarza za wodzem neoawangardy Andrzejem Sosnowskim. Wiersz wychodzi z domu i nigdy nie wróci. Dzień wychodzi z siebie, przechodzi w noc.
Potem zaś dodaje, wiersz nie czeka, pęka w okowach snu, snuje się wzdłuż trakcji, w poprzek dalekobieżnych pociągów, lecz nade wszystko składa się ze spacji. Spacja, stacja na drodze słów sprawia przecież, że piszemy w słupkach, że grupujemy słowa w linijki krótsze niż w prozie. Z tego prostego podziału wiele wynika. Ten prosty podział tworzy nowy rytm. Rytm, który każe co rusz przystanąć na zakręcie wersu. Przystanąć, a więc dać sobie chwilę na oddech i na zastanowienie. W tym elementarnym sensie poezji objawia się forma ludzkiej egzystencji. Życie jest ciągłą wędrówką, zdaje się powtarzać Artur Nowaczewski. Homo viator, człowiek podróżnik to odpowiedź na egzystencjalne pytania jego bohaterów. Odpowiedź, dodajmy od razu, niewystarczająca, bo wędrowanie uczy tutaj stawiać pytania. To jest wiersz drogi, który wychodzi z siebie, nabiera oddechu. To jest wiersz, który snuje się w wietrze i słońcu, w każdej pogodzie. Bo to jest wiersz drogi, co mknie bez celu. Czytamy w utworze Taniec ducha z tomu Kutabuk. Z kolei lekturę tej książki rozpoczynamy słowami: starsze panie zawsze pytają o pierwszy wiersz, bo jeśli życie jest wierszem, a jest, to ten pierwszy wers, wiersz jest jak pierwszy akord. Zatem starsze panie zawsze pytają o pierwszy wiersz. Nagroda Literacka Czterech Kolumn to ciągła podróż poza linię horyzontu. Poezja Artura Nowaczewskiego również. To wędrówka głęboko rytmiczna, niejednokrotnie meliczna, muzyczna, bo przecież rytm wiersza częstokroć naśladuje tu rytm kroków. Ale zanim powiemy coś niecoś więcej na temat tej poezji, przypomnijmy pokrótce, po trosze, bieg życia naszego dzisiejszego laureata. Wędrujący podmiot wierszy autora Elegii dla Iana Curtisa to nie jedyny bohater tej poezji, bo i sam Artur jest nie tylko twórcą tomików wierszy. Literacki nomada urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Gdańsku to bez mała wzór współczesnego humanisty.
Jeszcze w trakcie studiów polonistycznych na Uniwersytecie Gdańskim związał się ze środowiskiem dwumiesięcznika literackiego Topos. Współpraca ta przyniosła efekty nie tylko w postaci licznych, pracowicie wypełnianych szpalt kolejnych numerów czasopisma, lecz także zaowocowała znacznym wkładem wniesionym do Biblioteki Toposu. W tej serii wydawniczej Towarzystwa Przyjaciół Sopotu, nierozerwalnie związanej z pismem Krzysztofa Kuczkowskiego, ukazały się jak dotąd trzy tomiki Artura Nowaczewskiego. To odpowiednio Commodore sześćdziesiąt cztery w dwa tysiące piątym, Elegia dla Iana Curtisa dwa tysiące dziesiątym i Kutabuk dwa tysiące piętnastym. Wierszowany dorobek szybko zyskał grono wiernych czytelników. Debiutancki tom został wyróżniony nagrodą Fundacji imienia księdza Janusza Stanisława Pasierba. Poezję dzisiejszego laureata życzliwie przyjęto także za granicą. Dziś razem z Arturem wędrować mogą czytelnicy angielscy, chorwaccy, czescy, niemieccy, ukraińscy i tureccy. Zwłaszcza u naszych południowych sąsiadów poezja autora cieszy się szczególną estymą, bowiem chociażby Elegia dla Iana Curtisa stała się słuchowiskiem trzeciego programu tamtejszego radia. Człowiek renesansu, poeta doctus, harmonijnie łączący liczne podróże z pracą naukową adiunkta w Katedrze Teorii Literatury i Krytyki Artystycznej na Uniwersytecie Gdańskim. Od dwa tysiące ósmego roku Artur Nowaczewski może poszczycić się tytułem doktora nauk humanistycznych. W dwa tysiące jedenastym roku wydał swoją dysertację pod tytułem Szlifbruki i flanerzy. Figura ulicy w literaturze polskiej po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Prócz tego napisał jeszcze dwie książki krytyczno-literackie. Trzy miasta, trzy pokolenia o twórczości autorów z Wybrzeża w ostatnim półwieczu oraz Konfesja i tradycja, szkice o poezji polskiej po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, w której zastanawia się między innymi nad kontrkulturowymi źródłami młodszej liryki. W dwa tysiące trzynastym roku wydał książkę Dwa lata w Phenianie. Absolutnie unikalny w polskiej literaturze tom wspomnień z pobytu w Korei Południowej na przełomie lat osiemdziesiątych, przepraszam, północnej. Tak, bo to jednak bliżej Wielkiego Brata. Na, z pobytu w Korei Północnej na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Co więcej, pisany z perspektywy